Plus 1, status piąty, pojazd Adam Offroad. Sanos.
Okej, wie pan, dlaczego się pan tutaj znajduje?
Nie rozumiem za bardzo, jeszcze raz.
Czy wie pan, dlaczego się pan tutaj znajduje?
No wiem,
Dlaczego się pan tutaj znajduje?
bo no posiadałem przy sobie narkotyki i uciekałem przed policją.
Dokładnie. Przedstawię teraz panu prawa, ma pan prawo zachować milczenie, wszystko, co pan powie, może i będzie wykorzystane przeciwko panu w sądzie. Ma pan prawo do adwokata, czekaj, dokładnie już ci powiem. Ma pan prawo do obecności adwokata podczas przesłuchania. Ma pan prawo do zaprzestania na odpowiadania panu pytania. Oraz ma pan prawo, znaczy no, to są te trzy podstawowe prawa i oczywiście nagranie jest, przesłuchanie jest nagrywane, bo posłuży jako dowód w sprawie. Okej, pierwsze pytanie.
Poprosimy dowód osobisty.
Już.
Na początku jeszcze.
Dokładnie, jeszcze pan dowód tutaj da. Abduli Rosji, dobrze. Pierwsze pytanie, skąd ma pan towar?
Dostałem.
Dostał pan. Od kogo?
Od tego, co przed chwilą poszedł na 20 miesięcy.
Imię. Imię tego, co poszedł.
Oj, nie wiem. W sensie nie wiem.
Nie wie pan.
No, czekaj, zaraz sobie albo nie przypomnę sobie.
Pan Mariusz Pita?
No chyba ja.
Mariusz Pita, tak?
Albo Giorgio Bari, czekaj.
Nie, ten co dostał udział był obok mnie.
566 do 68, to z nim ktoś był? I on złamał nogę, czy on poszedł? Troszeczkę odjebaliście, no ale dobra, nieważne. A kto go wysłał? Bo nie wiem, jak spojrzę w kartotece. Ale w kartotece kto, jak on się nazywa? Kto go wysłał?
Dobra, kontynuując. Ile ma pan tego towaru jeszcze?
Nie mam nic. To było tyle, co dostałem od niego.
Nie ma nic.
Bo się mnie spytał, czy chcę posprzedawać.
Ma pan do niego jakiś numer telefonu, kontakt?
Nie mam, nie mam, nie mam, nie mam. Bo go złapałem przy tym, przy parku.
Na pewno.
No tak.
Muszę pana pouczyć, że jeśli kłamie pan na żywe oczy, no kara zostanie zwyższona, jeśli pan kłamie.
Jeszcze raz? Ale jeszcze raz, jeszcze raz.
Jeśli pan teraz kłamie, kara zostanie zwyższona.
No dobra.
Dobra. Czyli mówi pan, że nie ma pan, ma pan jakieś mieszkanie, może samochód?
Nie, nie mam nic. No samochód mam.
A nie trzyma pan przypadkiem w samochodzie tych narkotyków?
Czy co? Mam?
Czy nie trzyma pan w samochodzie tych narkotyków?
No nie. Dostałem to od niego.
Na pewno.
No tak.
Czy ma pan teraz samochód na garażu?
Co?
Czy ma pan teraz samochód na garażu?
No nie, nie wiem. Bo on pewnie jest rozwalony.
Nie wie pan.
Jakie pojazdy pan posiada?
No, Sultana i Wiktoria.
Tym sułtanem, który pan uciekał, tak?
No, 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 no.
Okej. Czy zna pan...
Ej, dobra. Boję się.
Siada pan.
Czego się pan boi? Usiądzie pan.
Przypominam, że pan jest przykuty dostał.
Ale no sam, ale no siadam, siadam, ale samo się ten.
Mhm. Ale rozumiem, rozumiem.
Czy ten pana kolega albo pan nie ma jakichś, nie wiem, kolegów z tej samej branży, że handlują narkotykami?
No z tego co wiem, to ma kogoś, bo się pytałem, skąd on to ma, nie? To powiedział, że ma kogoś.
Imię, nazwisko, ksywka.
No właśnie nie wiem nic. O to chodzi, że nie wiem nic.
A jakiś tego pana szefa, tak powiedzmy.
Szef?
No tego mężczyzny, co go wysłali na 20 miesięcy, tak?
Szef jego?
Co? Nie, pana.
Co? Mój szef?
No te narkotyki, co pan miał.
Mhm.
Skąd te pan narkotyki miał w końcu?
No od tego typa.
Sam... No to od tego typa.
No.
No, to jak on wyglądał?
Ja nie wiem, nie przyglądałem mu się.
No jak się pan mu nie przyglądał?
No nie przyglądałem się.
Nie, jakiś ubiór, nic, jakieś znaki rozpoznawcze.
Nie wiem, wyglądał jak menel, to go wziąłem. Taki jakiś te spodnie, no coś tam miał.
Jak menel, tak? Czy, dobra. Kolejne i ostatnie pytanie. Czy zna pan jakieś nielegalne miejscówki związane z narkotykami?
Nie, pytałem się go, on powiedział, no właśnie, miałem dokończyć wcześniej. Bo on powiedział, że nie, a że, bo właśnie ja się jego spytałem, on powiedział, że nie wie, ale jakiś chłop podobno wie, ale nie wiem, czy mówił serio, czy kłamał, bo on chyba od tego typa kupował.
A mówił imię lub nazwisko tego mężczyzny?
Nie, no nic nie mówił. Powiedział, że ma takiego ziomka, który podobno, ale ile w tym prawdy, to nie wiem.
Okej. Ten sułtan został odholowany na parking policyjny, czy gdzie?
<laughs> No to już nie do mnie pytanie.
Już się pytam, czekaj. 56 do 68, gdzie jest pojazd zatrzymanego?
Ale czy był odholowany na parking policyjny? 56 do 40. 10-4, dziękuję serdecznie, schodzę z radia. No wiesz co, on nie był odholowany, więc on pewnie gdzieś tam leży na dachu czy coś.
Mhm. No dobra.
Albo już wyparował i trzeba czekać, nie? Do tego.
No dobra.